Witam was w bardzo niedługo zapowiadanym odcinku z czasówek w Biedronce dwa. Jest to odcinek z komentarzem dogrywanym po przejściu już wszystkich czasówek na ocenę S. No i tak jak obiecałem, zamiast zanudzać was całym długim, drugim przejściem gry od nowa, po prostu pokazuję was, wam wszystkie udane już przejścia z nich. No, czy tak naprawdę wszystkich, to do tego sobie jeszcze przejdziemy w odpowiednim czasie. Jako ciekawostkę mogę wam powiedzieć, że szczerze spodziewałem się, że zajmie mi to trochę dłużej, a ku mojemu zdziwieniu zdobycie najwyższych możliwych ocen za próby czasowe na no prawie wszystkich poziomach zajęło mi zaledwie godzinę. Więc możliwe, że na odcinku miałem rację i tylko pytanie, czy to była kwestia później godziny, czy faktycznie mojego bycia lekkim nieogarem. Tą kwestię już wam zostawiam do rozstrzygnięcia. No, samemu. Chociaż domyślam się, że obie odpowiedzi mogą być poprawne. Z czasówek, które faktycznie były co najmniej lekko wymagające, no to wam dobrze znany mój ukochany poziom z rurami, który, do którego sobie zaraz przejdziemy, i poziom, do którego sobie jeszcze szybciej przejdziemy, który zacznie, zacznie się dokładnie za trzy, dwa, jeden. No, zastanawiacie się pewnie, czemu ten poziom był ciężki. No, nie był w sumie ciężki, ale zajął mi więcej niż dziesięć prób, jako jeden z nielicznych. A to ze względu na naprawdę wymagający czas, jakby naprawdę wymagający czas, który trzeba zrobić, żeby zdobyć tą ocenę na tym poziomie. No i ten poziom chyba nie muszę tłumaczyć dlaczego, dzięki mechanika rur, no i również całkiem ścisły timer, ścisły czas do zrobienia na ocenę S. A poza tym naprawdę nie wydaje mi się, żeby jakakolwiek inna czasówka zajęła mi więcej niż dziesięć sekund. W sensie, przepraszam, Boże, dziesięć prób. Więc myślę, że poszło całkiem sprawnie. Tak zwany skill, proszę Państwa. Możecie teraz w tym etapie zwrócić uwagę, że jak w każdej czasówce timer na górze ekranu wyświetla się na czerwono. Z wyjątkiem tych dwóch poziomów, ponieważ jak widzicie tutaj timer już od samego początku wyświetla się na biało. Kiedy wyświetla się na czerwono, to oznacza, że mieścimy się w wymaganiach czasowych na ocenę S. Każde kolejne wymaganie czasowe ma inny kolor. Tutaj już od samego początku wyświetla się na biało w tych dwóch poziomach, więc to spowodowane tym, że gdzieś po drodze ślimakowi prawdopodobnie zgubiły się wymagania czasowe na dwa, dwa poziomy lub zwyczajnie ich nie dodał. Dlatego te czasówki, no póki co nie da się ich zrobić na żadną ocenę wyższą niż C, więc no póki co sobie zostawimy je na przyszłą okazję. W całej reszcie gry całe szczęście już takich problemów nie ma. Więc no cóż, grę już sobie podsumowywaliśmy, więc myślę, że tutaj nie ma co więcej dodawać.
Co do tych czasówek, no, czy to, że one faktycznie no, nie były łatwe, były właśnie, myślę, w swoim bycie wymagającym w sam raz. Aczkolwiek wydaje mi się, że tutaj ze względu na to, jak Biedronka jest grą wręcz speedrunogenną, to tu by się przydała nawet może jakaś dodatkowa wyższa ocena lub wyższe wymagania na tą ocenę S, jakiś może właśnie S plus. Znaczy ja rozumiem, że Ślimakowi pewnie nie, będzie się, nie, nie chciałoby się maksować tych poziomów, nie grindować ich nie wiadomo ile, żeby jeszcze dodatkowo wyliczyć, jaki czas byłby optymalny na tą najwyższą ocenę. Znaczy, ja to w pełni rozumiem, no bo mu się już nie chciało nawet gry testować, czy działa, więc musiał wydać później dziewięć patchy, po tym jak ja mu powiedziałem, że nie działa wiele rzeczy. Aczkolwiek no myślę, że fajnie by to było naprawdę, jakby takie oceny się znalazły i fajnie by się to grindowało. Tak czy owak, mamy wszystkie monetki, mamy wszystkie oceny S, co chyba nie będzie spoilerem, bo już na samym początku odcinka powiedziałem, że jest przejście wszystkich czasówek na ocenę S. Niektóre tutaj poziomy wziąłem po prostu nagranie z odcinków, które już są na YouTube, ponieważ no, najzwyczajniej w świecie nie chciało mi się drugi raz tego przechodzić, nie miało to sensu. Na przykład ten poziom, gdzie tutaj widzicie, na samym początku jestem stosunkowo wolny, ponieważ nie planowałem od razu tego niesamowicie ranować. No a z czasem, no, jeżeli nie widzieliście odcinka, to sami tutaj zobaczycie, co się stało. Tak czy owak, myślę, że to w takim razie póki co wszystko, co mam, mam do pokazania. Z Biedronki dwa mamy całą grę, wszystkie co jest do tej pory wymaksowane. Ten poziom to w ogóle, <laughs> to w ogóle był bardzo ciężki, no, no bardzo ciężki był ten poziom do zrobienia na S K. Więc tak jak już mówiłem, mamy wszystko do tej pory zrobione. Kolejny odcinek z serii z Biedronki dwa najprawdopodobniej będzie przy kolejnym patchu z jakimiś nowymi poziomami. I wtedy też przy okazji pewnie sobie przejdziemy do czasówki. A na razie chyba nie mam nic więcej do dodania, do dodania, aniżeli dziękuję za oglądanie i widzimy się w przyszłości. Na razie.